Witam Was serdecznie, moi drodzy. Wczoraj odebrałem drugie wezwanie do sądu w Sieradzu, Sądu Okręgowego e, od pana Michała Kołodziejczaka. Jest to e, drugi pozew o dwadzieścia pięć tysięcy tym razem. E, bardzo się cieszę, bo w tym kraju tak naprawdę za e, walkę o polskie rolnictwo, ale realne polskie rolnictwo w kontekście zdrowia polskiego konsumenta trafia się do sądów. Pozwała mnie jeszcze spółka Morliny Berlinki Krakuski, też się bardzo cieszę. No i jak zarówno dla nich produkujące Tucz Nakładczy, spółka AgriPlus, która mnie pozwała za to, że na komisji sejmowej pokazałem norfosekcynę, ponieważ rolnicy, hodowcy zwierząt dali mi butelkę, którą przekazywali im lekarze weterynarii, dla których, proszę Państwa, w nadzór nad hodowlą zwierząt prowadzili weterynarze i rolnikom podawano norfosekcynę, metronidazole, et cetera, et cetera, żeby to właśnie dawać świniom i karmić. E, pan minister rolnictwa Jan Krzysztof Ardanowski w zeszłym roku na konferencji prasowej powiedział, że Bustowski, Tołwiński to rosyjscy agenci, a mierzenie rosyjskim urządzeniem e, świadczy o tym, że pracujemy dla rosyjskiego wywiadu. E, bardzo się cieszę, panie ministrze, ale pasuje pan jak e, świnia do dyszla e, na ministra rolnictwa, dlatego że e, pan powiedział i zapewniał polskie społeczeństwo, że Polacy mają zdrową żywność. Widzimy, e, proszę Państwa, po pierwsze, import potężny szkodliwej żywności na teren Rzeczypospolitej Polskiej z Hiszpanii, z Portugalii. Jadą produkty w opakowaniach polskich na teren Rzeczypospolitej Polskiej, nie wyprodukowane w Polsce, ale zapakowane, wyprodukowane w Hiszpanii, w Portugalii albo zimportowane z Chin, zapakowane w opakowania polskie i sprzedawane pod kodem kreskowym pięć dziewięć zero. Kiedy tłumaczyłem Kołodziejczakowi, że najważniejszą rzeczą jest Agencja Bezpieczeństwa Żywności i przywrócenie polskich norm z czasów komuny, które pozwolą, proszę Państwa, zablokować możliwość importu szkodliwej żywności i rolnicy muszą się poddać kontrolom, Tych norm, a więc trzeba szerokiej dyskusji z konsumentem i ze stroną rządową na temat budżetu na rolnictwo, na politykę kredytową, na oddłużenie polskiego rolnictwa i na, proszę Państwa, stworzenie tej Agencji Bezpieczeństwa Żywności z kontrolą, z pionizacją centralną, sanepidy. Dzisiaj woda nie jest badana na glifosat, e, żywność nie jest badana na glifosat, dzieciaki w Polsce strute e, poważnie, rolnicy struci bardzo poważnie. Dzisiaj potrzeba poważnej debaty publicznej. Wtedy pan Kołodziejczak, zamiast wystartować z nami wspólnie z Konfederacji nas, z Konfederacją nas wesprzeć, e, wykłócał się, proszę Państwa, o subwencję, subwencję, którą miała dostać Konfederacja, i on uważał, że jeżeli Konfederacja się nie podzieli, to on nie będzie startował. Nie było interesu konsumenta, nie było interesu rolnika, był interes tylko i wyłącznie finansowy. I teraz, proszę Państwa, zamówienie prawdy, zamówienie wprost, jestem pozwany do sądu, więc należałoby, proszę Państwa, się zapytać tego pana Michała Kołodziejczaka, dlaczego nie chce, tak bardzo broniąc polskiego rolnictwa, zablokować importu szkodliwej żywności na teren Rzeczypospolitej Polskiej, wprowadzając normy na bezpieczną żywność, do której musieliby się dostosować polscy rolnicy. Spowodowałoby to, że tucz na kładczy zarówno import soi transgenicznej z zagranicy byłby, proszę Państwa, nierealny, ponieważ z glifosatem nie mógłby wchodzić na teren Rzeczypospolitej Polskiej, nawet w szczątkowych pozostałościach glifosatu, dlatego że kumuluje się w organizmach ludzkich, a to powoduje rak. To by spowodowało, że polscy rolnicy odetchnęliby, bo mieliby możliwość produkcyjną, a gospodarka rolna musi być planowana. W Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa system informatyczny buduje firma, proszę Państwa, niemiecka i budowała, nie wiem jak na dzień dzisiejszy, ale firma niemiecka obsługiwała cały system informatyczny e-wniosków do, do, do składania wniosków, proszę Państwa, przez rolników. Nic bardziej lepszego, żeby obcy kapitał miał dostęp do informacji, co gdzie w Polsce produkujemy, jaką mamy skalę produkcji, ile mamy zwierząt, do dostępu do I R Z-u, gdzie są świnie, gdzie są, proszę Państwa, to są strategiczne źródła informacji, które powinny być szczególnie chronione ze względu na bezpieczeństwo żywnościowe i strategię bezpieczeństwa żywności. Więc czyich interesów bronimy, proszę Państwa, pod fikcją obrony polskiego rolnictwa, czy interesu korporacji? Bo ja też mogę wziąć pana, panie Tadeuszu, możemy wziąć, prawda, ziemniaczka i będziemy chodzić od Biedronki do Biedronki i pokazywać, że ziemniaczki znajdują się jedne amerykańskie, drugie rumuńskie, trzecie, proszę Państwa, Szlak jest ko. E, oznakowanie flagą Polski żywności, proszę Państwa, nic nie daje bez jej kontroli, nadzoru nad jakością żywności. My sobie możemy zaimportować, panie Tadeuszu, rumuńskie ziemniaki, wsadzimy w worki z polską flagą i tak się sprzedaje, panie Tadziu?
Tak się sprzedaje. Ogórki też.
I ogórki są importowane, nawet rolnicy, którzy mają tablicę, proszę Państwa, że w tym gospodarstwie był premier, w tym pre-, był prezydent, e, później był drugi pan prezydent. Są e, grupami, proszę Państwa, producenckimi, które importują ziemniaki z Rumunii, przepakowują worki polskie i sprzedają jako produkt polski, oszukując polskiego konsumenta, a w szczególności oszukując rząd na podatkach. E, trzeba jasno i wyraźnie mówić i apeluję do rolników z Agrounii, żebyście się zastanowili, jeżeli wy chcecie mieć cenę, jeśli wy chcecie mieć konsumenta i chcecie sprzedawać swoją żywność i produko-, produkować, to musi być gospodarka planowana, musi być ochrona, musi być cena rekomendowana, ale musi być kontrola, żeby nie napływał z zagranicy syf, a nie zasłaniajmy się, że my nie chcemy importu. Naturalnie, my chcemy, niech importują, tylko niech wjeżdża do Polski żywność, która będzie spełniała normy. Tak jak to kontrolują Czesi, jak to kontrolują inne kraje, e, dlatego sadownicy mają problemy ze sprzedażą jabłek, bo albo są pestycydy, albo jest przenawożenie i jest problem, bo zwracają, a sadownicy też na słupy pootwierali, proszę Państwa, firmy i jak w Czesi złapią taki transporcik, to wtedy idzie, proszę Państwa, kara na słupa, słupa nie ma, więc nie ma kto zapłacić kary. Taka jest rzeczywistość prawdy, prawdy o polskim rolnictwie. Więc jest mało rolników takich rzetelnych, którzy starają się w sposób uczciwy produkować, a ponoszą tylko straty w wyniku takich właśnie, proszę Państwa, od dwudziestu lat pseudo, pseudoorganizacji, które robią zadymę dla zadymy, a nie mówią o merytorycznych rozwiązaniach i systemowych rozwiązaniach, żeby chronić zdrowie polskich konsumentów, a w szczególności polskich dzieci. Na dzień dzisiejszy potrzeba Agencji Bezpieczeństwa Żywności, pełnej kontroli, rozpieprzenia tego sanepidu, tej skorumpowanej, proszę Państwa, dziadowskiej bandy, która idzie, proszę Państwa, bo kierownicy sklepów opowiadają, jak to, proszę Państwa, panie z sanepidu biorą reklamóweczki.
Więc taka instytucja nam nie jest potrzebna. Moi drodzy, jeszcze jedna rzecz. W Polsce musi powstać nowa partia polityczna, nowy ład, nowy porządek, który e, wyprowadzi z Polski po pierwsze import szkodliwej żywności na Broniszach, na rynkach hurtowych, proszę Państwa, we Wrocławiu, na Broniszach są potężne ilości importowanej szkodliwej żywności, warzyw, które są następnie rozwożone po terenie całej Polski, sprzedawane. To trafia też do marketów, proszę Państwa, sprzedawane jest w marketach. To pokazuje raport Najwyższej Izby Kontroli, że nie ma żadnej kontroli w Polsce nad produkcją żywności. Trzeba wprowadzić, proszę Państwa, podatek na usługę, jaką jest tuczna kłaczy, dwadzieścia trzy procent V A T u. Trzeba zlikwidować i zacząć kontrolę, po pierwsze, ziemi w okolicach tych ferm, które, e, proszę Państwa, trują. Ta cała gnojowica na dzień dzisiejszy trafia do e, wód gruntowych. Dopiero teraz Gobarto, proszę Państwa, w Polsce zaczyna projekty biogazowe, żeby te, ta cała gnojowica i ten kurzy pomiot sfer przemysłowych trafiał do bioelektrowni rolniczych, a nie do wód gruntowych. Dzisiaj trzeba wziąć to za mordę, proszę Państwa, wprowadzić polskie normy bezpiecznej żywności. I tutaj komuniści, proszę Państwa, w tym zakresie byli przynajmniej fachowcami, bo nie pozwalali polskiego narodu truć. Dzisiaj gospodarstwa rodzinne znikają wprost proporcjonalnie do budowy ilości marketów na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Gospodarstwa rodzinne, które w miarę produkują jeszcze dobrą żywność, ale ze względów ekonomicznych zostają, proszę Państwa, wyniszczane i ze względów na stworzone przepisy Ministerstwa Rolnictwa, które wyniszczają te gospodarstwa w każdą stronę. Tu trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, proszę Państwa, jeśli nie będzie Agencji Bezpieczeństwa Żywności, to ze względu na wzrost proporcjonalności marketów, nawet na obszarach wiejskich, rośnie wzrost proporcjonalności zachorowań na choroby nowotworowe. Jeszcze dwadzieścia lat temu nie było takiej skali ilości zachorowań na no, choroby nowotworowe, jak dzisiaj mamy w Polsce. Trzeba powiedzieć, że gospodarstwa rolne, te takie po tysiąc hektarów, Ze względu, proszę Państwa, na szybką produkcję, korporacyjną produkcję, leją glifosat, walą, proszę Państwa, takie ilości chemii, że to się w głowie nie mieści. Rozprzestrzeniła się niemieckie firmy, duńskie firmy, dzieją się cuda w Polsce, o czym wie bardzo dokładnie, proszę Państwa, minister rolnictwa, minister finansów, wie o tym, proszę Państwa, kancelaria premiera. Nikt w tej sprawie nic, nic nie robi. Dlatego musi powstać partia, partia prawdziwa, oddolna partia prokonsumencko-rolnicza. I właśnie taką partię staram się zbudować, która będzie się nazywała Przebudzeni Konsumenci. Nie będę, proszę Państwa, tolerował jakiegokolwiek układania się z jakimikolwiek korporacjami. Dzisiaj trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, importowane są ziemniaki, działacze, proszę Państwa, z grup producenckich, ale ci działacze jeszcze, którzy, proszę Państwa, udają takich wielkich obrońców polskich rolników, to przeklejali, proszę Państwa, z hiszpańskich pomidorów naklejki na polskie i sprzedają. To oni walą też potężne ilości chemii do tej, proszę Państwa, ziemi, a później wmawiają, że trzeba zatrzymać import, ale nie eksport. Ale nie chcą nic mówić, proszę Państwa, o Agencji Bezpieczeństwa Żywności, o polskich normach i, i o tym, co powinno zostać wprowadzone. Gierek, proszę Państwa, z Gomułką komuniści wiedzieli, że tylko i wyłącznie systemowe rozwiązanie, systemowe rozwiązanie powoduje, że jakość żywności w kraju musi spełniać wymogi, ale muszą być do tego powołane instytucje, musi być na to budżet. Dzisiaj w ministerstwach gangsterzy rządzą, proszę Państwa, z korporacji zagranicznych i tworzą legislację prawną. Przygotowywane są gotowe ustawy, które pozwalają. Zapytajcie się tych posłów, proszę Państwa, z dwa tysiące osiemnastego roku, PiSu, Platformy Obywatelskiej, Kukiza, którzy wyrażali zgodę na stosowanie glifosatu. Dzisiaj bez porządnej partii politycznej, konsumencko-rolniczej, ale mówię konsumencko-rolniczej w rozumieniu takim, że z przewagą jest konsumentów, ponieważ konsument musi kreować politykę, proszę Państwa, prozdrowotną, a politykę prozdrowotną kreuje się poprzez zdrową żywność. To dzisiaj nic się nie zrobi. Udział konsumenta i zarówno rolnika w tej całej kwestii musi być bardzo duży, a więc ta współpraca musi być pomiędzy rolnikami, a zarówno konsumentami duża. W dupie miejmy PiS, Platformę, bo to oni, proszę Państwa, dosłownie w dużej mierze podejmowali decyzję na możliwość stosowania glifosatu. To oni w dużej mierze od piętnastu lat w tym kraju rządzą i zezwalają stosować glifosaty, środki ochrony roślin, wygaszać, proszę Państwa, sanepidy, wygaszać, proszę Państwa, weterynarię, nie dając pieniędzy na weterynarię. Ale cały czas się mówi, musimy zwiększać pieniądze na służbę zdrowia, służbę zdrowia na walkę z rakiem. Walczy się z przyczyną, a nie ze skutkiem. Ile dostajecie pieniędzy za to? Pytam się. Ile politycy dostaliście pieniędzy za to, że zezwalacie na trucie polskich obywateli? Ile partie polityczne? Czy jest prawdą, że, proszę Państwa, w polskich parlamentach rządzą lobbyści kapitału zagranicznego, farmacji, proszę Państwa, a jednocześnie firm, które zajmują się środkami ochrony roślin, a później sprzedają nam lekarstwa. To my z budżetu krajowego utrzymujemy, proszę Państwa, to wszystko i coraz więcej ludzi jest chorych na raka, coraz więcej ludzi umiera i będzie umierało, jeśli nie zbierzemy się oddolnie, nie utworzymy prawdziwej partii politycznej. Więc zapraszam Was do tworzenia partii politycznej Przebudzeni Konsumenci, której podstawą będzie ochrona polskiej ziemi, polskiego konsumenta, Agencji Bezpieczeństwa Żywności, proszę Państwa, i wyeliminowania, wyeliminowania tego całego syfu, który nas truje. A następnie trzeba rozmawiać z następnymi grupami, które będą, proszę Państwa, mówiły o podatkach, o przemyśle, o rozwoju, o szkolnictwie, o prawdziwym szkolnictwie, o ochronie polskich dzieci w szkole, żeby były kształcone. Co to jest Coca-Cola? Co to jest za syf? Dlaczego dzisiaj w szkołach, proszę Państwa, dzieci dostają Coca-Colę, mają dostęp do Coca-Coli, do jakichś, proszę Państwa, tych fast foodów, które trują tak naprawdę polskie dzieciaki. Coraz więcej dzieciaków umiera. Zastanówcie się, zastanówcie się, do czego ta banda pisowsko-platformusowsko-P S L-owska pozwoliła sobie i na co, proszę Państwa, dzisiaj umierają Polacy. Zobaczcie, trzydzieści lat rządów, tylko i wyłącznie, proszę Państwa, trzydzieści lat rządów tych polityków, decydentów pozwoliło, że dzisiaj w Polsce nie mamy nawet polskiego roweru, polskich zapałek, niczego nie mamy, a wy się kłócicie, czy PiS, czy P O, czy P S L. I jeszcze, proszę Państwa, działacze i rolnicy Wmawiają, no bo przecież P S L dopiero, PiS rządzi dopiero pięć lat. Oni potrzebują kolejne pięć lat. Już osiem lat tamci rządzili, teraz ci będą potrzebowali jeszcze kolejne pięć lat na wdrożenie odpowiedniej instytucji, która będzie kontrolowała em, jakość żywności. sto tysięcy gospodarstw um, zniknęło. Kto wam wyprodukuje tą zdrową żywność? Wy się zastanówcie, wy się zastanówcie, bo jeżeli takich tatków nie będzie, to niczego nie będzie, a, a restrukturyzacja zadłużonych gospodarstw rolnych nie funkcjonuje. A wmawianie, że rolnicy zagłosowali, proszę Państwa, na PiS, jest e, przez Ardanowskiego takim kłamstwem, jak e, powiedzenie, że Bustowski wczoraj był kurwa na Marsie. Na obszarze wiejskim, proszę Państwa, mieszkają ludzie z miast, emeryci, renciści, którzy zostali wydymani, a prawdziwych rolników prowadzących działalność rolniczą i zajmujących się produkcją to jest garstka, garstka, trzysta tysięcy. Jaki wpływ rolnicy mieli na wygranie, proszę Państwa, tego pseudo-prezydenta? Ja nie miałem kandydata, ani jednego, ani drugiego, ani Konfederacja, ani żadna, proszę Państwa, partia polityczna dzisiaj nie mówi o ochronie polskiego rolnictwa, polskiej gospodarki, a w szczególności zdrowia polskich konsumentów. Ludzie, wy się zastanówcie, e, jakie powinny być rozwiązania systemowe, system, kontrola, kary, napierdalanie tego całego, e, tej całej gangsterki, ale jeżeli w ministerstwie e, siedzi gangsterka i rządzi, to jak wy chcecie to zmienić? Opowieściami, że będzie jeszcze pięć lat, jeszcze dziesięć, więc albo tworzymy partię polityczną i robimy partię polityczną i coś zaczynamy działać, albo będziemy się pierniczyć.